Dzień dobry moi drodzy, dzisiaj nagrywamy sobie odcinek, który ma wam pokazać, jak gram sobie tutaj na kwadratowej apokalipsie. Mamy tutaj oczywiście warzywka, jakieś jagódki, tutaj tak samo. Właśnie sobie zdeptałem plony, ale trudno. Mam tutaj w ogóle dzwony, bo tutaj aż 3 osoby mnie zasubskrybowały. No i to jeżeli chodzi o tyle w tym odcinku, oczywiście żartuję, bo chciałbym wam jeszcze powiedzieć, że jest taka sprawa. Po prostu miałem nagrywać live'y na 10 subów, ale okazało się, że po prostu nie mogę nagrywać tych live'ów, więc będę je po prostu nagrywał na PlayStation. Oczywiście filmiki, live'y nie będą się pojawiać tak często jak odcinki, ale będą. Wydaje mi się, że pierwszy live powinien być tak mniej więcej gdzieś za... no tak za kilka miesięcy, więc możecie już się przygotować. Ale ludzie, 11 subów. Masakra. Nie chcę tego robić drugi raz, więc podziękuję. I nie patrzcie się mu w oczy, on może spojrzeć w was i wyczytać wszystko z twojego życia. I tak, właśnie moglibyśmy się zgubić teraz w tej chwili, ale się nie zgubimy, bo mamy takie magiczne coś jak bruk. Znaczy bruk nas nie zaprowadzi do miejsca docelowego, ale po prostu będę mógł się nim podbudować. No coś się tak patrzysz. Te endermany same się patrzą na nas i to no nie ma. Dobra, ja przychodziłem gdzieś stąd, jak się nie mylę. Tyk. I już poznaję swój... A nie, tu, tak, to jestem już blisko, to jestem... Dobrze, nie widzieliście tego. Tego też nie widzieliście. Zapomniałem, że tu nie ma wody. Czemu? Dobra, nie spaliłem się, dzięki Bogu. I lawy sobie trochę podbierzemy, chociaż już mam jedno. Mam jedną lawę, ale chcę mieć jeszcze bardziej szersze zapasy tej lawy, bo jest bardzo naprawdę potrzebna do powiększenia hodowli Na przykład obsydianu, więc bardzo tego potrzebuję. Ten magmy, blok magmy to jest bardzo łatwo dostępny, więc nie trzeba się jakoś z nim użalać. Więc tyle. Mogli też, jak was to interesuje, to mogliście też zauważyć taką sprawę, jak mianowicie tajne przejście, portal i to itd. I tt. Otóż stworzyłem taką magiczną windę. Mogę też zrobić poradnik, oczywiście, że mogę zrobić poradnik, ale to mi się wydaje, że przełożymy na następny odcinek. Mam nadzieję, że ta kwadratowa apokalipsa wam się spodoba. Po prostu no nie chcę odgapiać takiej pewnej nazwy kwadratowa masakra, bo ja mam totalnie inne rzeczy. Bo gdybyście nie zauważyli, to ja gram w pojedynkę, czasami w dwójkę, a oni grają cały czas po 20 osób, więc... Albo po 5, już nie pamiętam. Więc to jest kompletnie inna rzecz. No, ale to tyle w sumie, jeżeli chodzi, bo ja tutaj mam wam pokazywać, co się dzieje, jak się coś stało i wszystko. Damy sobie tutaj oczywiście jeszcze kolejną do kolekcji. No i to jest najprostsze, jeżeli chodzi o to, bo po prostu dajecie wodę i to jest po prostu bardzo banalne. Tak wstępnie mogę wam powiedzieć, że to bardzo łatwo się buduje, tylko musicie w ogóle zacząć od początku. Macie taką kolumnę, dajecie piasek dusz, potem wlewacie wodę i co jeden stopień jedna woda, co jeden stopień jedna woda. I tak właśnie zrobić, żeby to było takie wysokie. Łatwe to jest do zrobienia, gdy się to rozumie. No. Jeszcze tutaj może wam pokażę, co i jak w mojej wiosce. Jak widzicie, muszę teraz... Mam misję ratunkową. A. O nie, za późno. Świętej pamięci. Dobra. No, w wiosce to nic specjalnego. Tutaj mamy tą oczywiście wredną jaskinię pająków, której nienawidzę i nie chcę tam wracać, bo się raz tam zgubiłem. Ale mogę wrócić, jak mnie namówicie czy coś. No.
Naprawdę thank you. Mam nadzieję, że jeszcze dzisiaj pojawi się filmik, ale chyba bez głosu, jak będę grał w Apex Legends. Bardzo fajna gra, polecam. Na moim starym kanale trochę więcej o niej mówię i jest tam trochę więcej materiału, ale tak, będę nagrywał, będę miał dwie serie na tym kanale raczej, taką Apex i Minecraft, tak mi się wydaje. Że będą takie po prostu dwie serie. Bo mi się wydaje, że więcej serii nie potrzebujecie. No ogólnie to rzecz biorąc to miał być Minecraftowy kanał, ale zmieniłem zdanie. Po prostu zmieniłem zdanie, bo no z Minecraftu to mi dużo nie przyjdzie, bo teraz znowu niestety jest popularny Fortnite. Na tym kanale naprawdę szydziłem z Fortnite'a, ale teraz żałuję, bo przez to mnie odsubowali. Więc ja kocham Minecrafta też, ale Fortnite'a też kocham, bo jest super. No, więc teraz w ogóle ten rozdział drugi jest super. I ten. No, mamy tutaj też taką fajną tarkę. Proszę, tutaj sobie damy to. No i tutaj jeszcze weźmiemy sobie... Czemu? Okej, to zrobimy sobie po prostu z tego taką. O. I będzie akurat mamy w zapotrzebowaniu dwa takie. I będziemy mieli jedną tu, a jedną tu. Elegancko. Dobra. Tutaj mamy elegancką fontannę i wszystko. Więc do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!